Jeszcze pod baterią, jak to wszystko wygląda. Baterię, jaką telefon używa, oryginalną, jest to bateria B S T trzydzieści sześć. Taka bateria, widzimy również chyba rok produkcji tego telefo-, tej baterii, jest to dwa tysiące siódmy rok, trzydziesty ósmy tydzień. I taka bateria posiada siedemset osiemdziesiąt miliamperogodzin. W zupełności takiego modelu małego, takiego wyświetlacza bateria wystarczała nawet kilka dni dobrych przy normalnym użytkowaniu. Wytrzymywała tak trzy, cztery, pięć dni spokojnie. Teraz oczywiście nadaje się tylko do kosza, bo, bo jest tylko i wyłącznie testowa, z pokazaniem Wam, jak to wszystko wygląda. Pod nalepką e-mail widzimy, znajduje się tutaj napis marki Sony Ericsson K pięćset dziesięć i i telefon został wyprodukowany w Malezji, podobnie jak większość Sony Ericssonów tych starszych, poniżej dwa tysiące dziesiątego roku. I tu mamy e-mail i tak dalej, takie pierdółki. Teraz sobie nasz telefon uruchomimy i sprawdzimy jego podstawowe funkcje, jak to wszystko wewnętrznie wygląda. Jest to bardzo prosty telefon, niestety jest joystickiem, joystick w tym telefonie tak długo nie wytrzymuje. Jeszcze powiem Wam, że jeśli chodzi o aparat, to aparat w tym telefonie jest taką usterką, że często pada, po prostu nie ma obrazu. Ta usterka naprawdę dość często się powtarza w tym modelu telefonu. Tej usterki nie znajdziecie na przykład w K trzysta dziesięć, a w K pięćset dziesięć już właśnie jest. I tu widzimy, menu jest bardzo zbliżone do innych Sony Ericssonów, bardzo podobne. U samej góry znajduje się tutaj jakieś usługi, gierki, Video D, Photo D, Music D, podstawowe tutaj aplikacje, które Sony Ericsson nam tutaj wgrywał. Te aplikacje służą do, do konwertowania, do przecinania, zmieniania naszych wideo, które zrobimy sobie w tym telefonie, które nagramy. Tu mamy jeszcze oczywiście sterowanie zdalne, już w tym telefonie było. Dzięki niemu łączymy się poprzez, poprzez z innym telefonem, przez Bluetooth. Ustawiamy hasło i tam możemy sobie S M S-y wysyłać, dzwonki włączać i tak dalej, takie pierdółki. I nagrać dźwięk oczywiście w każdym telefonie.
E, mamy tu oczywiście alarmy. Alarmy również uruchamiają się, gdy telefon nam padnie całkowicie e, i gdy telefon jest włączony. Naprawdę bardzo przydatna funkcja w Sony Ericssonach, jeśli chodzi o alarmy. Naprawdę bardzo praktyczna. E, Menadżer plików, wejdziemy sobie w menadżer plików. Oczywiście telefon obsługuje wideo w formacie trzy G P najgorszej jakości. Oczywiście obsługuje dźwięki M P trzy, motywy różnego typu. Zobaczymy sobie gierki. Jakie są oryginalne. Tu widzimy mini golf i jakaś druga gierka jeszcze i aplikacje. I tu widzimy podstawowe aplikacje, jakie zostały wgrane przez producenta. My przejdziemy sobie dalej. Oczywiście jak wgramy sobie jakiś inny plik, który nie działa w tym telefonie, to zapisuje nam automatycznie w, w folderze inne. My sobie przejdziemy do folderu muzykę, do muzyki i zobaczymy sobie, posłuchamy oryginalnych dźwięków tego telefonu. W tym telefonie jest tak, jeśli chcemy przejść do innego pliku muzycznego, to musimy zatrzymać i dopiero przejść do następnego. I też nie ma pogłaszania tutaj, tylko pogłaszanie jest tylko joystickiem, nie jak w dwieście i. I poszukamy sobie jakąś E P trzy, na razie nie widzę. E, Tu jest, są już. Jak widzicie, już troszkę joystick szwankuje w tym telefoniku. Zobaczymy sobie jeszcze inne podstawowe funkcje. Tu jest organizer, mamy tutaj notatni-, notatniki. Oczywiście notatniki możemy sobie ustawić na ekranie głównym. Możemy, dzięki temu nie zapomnimy sobie o ważniejszych sprawach. Alarmy, kalkulator, synchronizacja, minutnik, stoper, aplikacje i pamięć kodów. Szkoda, że nie, nie ma w tym telefonie tutaj diody L E D, która służyłaby jako funkcja latarki. Na pewno by się nam sprzedała. I zobaczymy jeszcze, telefon posiada odtwarzacz podstawowy.
Zobaczymy sobie jego funkcję. Jest to oczywiście minimalizuj, informacje jakieś. Ciekawy kolektor. Zobaczymy sobie, co w tym kolektorze. O, widzimy, że nawet został dość tam unowocześniony. Głos jest, wzmocnienie wysokie basy, podstawowe takie. Także już w tym telefonie troszkę zostało to wszystko unowocześnione. Przejdziemy sobie do ustawień i do naszej łączności. Mamy oczywiście port podczerwieni, port Bluetooth i połączenie przez Bluetooth, przez U S B. Możemy oczywiście podpiąć telefon pod, pod komputer przez U S B i sobie pobrać tam odpowiednie pliki, jakie chcemy. Wyświetlacz oczywiście posiada opcję tej jasność do pięćdziesięciu procent i do stu procent, więc możemy sobie oszczędzić przez to baterię, bo w telefonie nie posiadamy tutaj czujnik światła. I ogólne oczywiście możemy przywrócić ustawienia fabryczne w tym telefonie. Wszystko sobie wyczyścić. I teraz sobie przejdziemy do naszego aparatu wspomnianego. Niby on jest bardzo dobry. Na, jeśli chodzi o jeden przecinek trzy. Niestety oczywiście nie posiada autofokusa. Co ciekawe, do tego telefonu posiadam taką fajn-, takie fajne akcesoria. Już Wam pokazuję. Tak to mniej więcej to wygląda. Jest to bardzo rzadkie akcesoria. Jest to lampa flash. Podpinamy tą lampę flash do tego telefonu. Powiem Wam jeszcze, że to nazywa się dokładnie, jakbyście sobie chcieli kiedyś poszukać takie, takiego coś. Tego typu urządzenie to się nazywa, tu jest dokładny model M X E sześćdziesiąt. I zostało wyprodukowane w Chinach. Podpinamy sobie to urządzenie i widzimy, zostało podpięte i tu miga nam właśnie kursor. Tu widzimy, że nasz, nasza, nasz flash został podpięty i zrobimy sobie przykładowe zdjęcie, na przykład tej baterii. I widzimy, zdjęcie zostało zrobione razem z flashem. No i tak to mniej więcej wygląda. Czy takie ostre, fajne, to sami widzicie. Zrobimy jeszcze jedno. A teraz robimy bez flash.
I tak wygląda bez flasha. Ja powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o flash, lampę flash, naprawdę sobie fajnie daje radę w nocy, ale zdjęcia nie wchodzą tak rewelacyjnie, bo telefon nie posiada po prostu autofokusa i to jest wielkim minusem tego aparatu. Teraz sobie, no i tak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do demontażu tego telefonu. Ściągamy tę klapkę, wyciągamy baterię, kartę SIM i ściągamy naszą przednią obudowę. Tu na samym dole widzimy takie wycięcie. Podwadzamy te wycięcie paznokciem i wyciągamy naszą całą obudowę. Jest to bardzo proste, więc każdy sobie na pewno poradzi. Teraz w tym momencie widzimy cztery śrubki. Tu jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Odkręcamy te śrubki. Są to śrubki w tym przypadku gwiazdkowe. I po drugiej stronie. I odkładamy te śrubeczki na bok. I teraz podwadzamy tutaj te całe nasze wnętrzności. E, wiecie co, myślę, że jeśli chodzi o demontaż e, Sony Ericssonów, to jeśli, jeśli mielibyśmy e, tu określić, który telefon z Sony Ericssonów jest najłatwiejszy w demontażu, to twierdzę, że właśnie K trzysta dziesięć i K pięćset dziesięć, no i też W dwieście. I tak to mniej więcej wygląda. Tu widzimy korpus, wszystko oczywiście jest wymienne. Tu mamy wibrację, mikrofon, rozmów. Jak w większości Nokii starych, starego typu możemy wymienić mikrofon, to, to w Sony Ericssonach już nie, nie w większości, w bardzo nielicznych właśnie Soniakach. W tym przypadku możemy wymienić, tu jest mikrofonek i tu mamy głośnik główny i głośniczek od rozmów. Tu oczywiście podwadzamy, tu jest w tym miejscu blokada, podwadzamy i to wszystko właśnie wychodzi. Tu mamy zaklejoną właśnie głośniczek zaklejony, a tu mamy zaklejony główny głośnik. I jeśli chcemy oczywiście wymienić nasz wyświetlacz, tu jest ramka. Tą ramkę tutaj z dwóch stron wypychamy Bardzo fajnie to wychodzi. I tu mamy, wyciągamy naszą klawiaturę numeryczno-funkcyjną i wyświetlacz. Wyświetlacz, jeśli chcemy wyciągnąć, to musimy z obu stron równocześnie tutaj podwadzić. Starajcie się tego nie robić tylko z jednej, a potem z drugiej strony, bo możecie uszkodzić tutaj ten, ten tutaj zaczep, tę blokadę i później będzie problem tutaj z prawidłowym montażem. Po prostu już nie będzie Wam łączył wyświetlacz. No i wyciągamy nasz wyświetlacz. I tak wygląda nasz Sony Ericsson, nasza płyta. I tu jeszcze wyciągamy nakładkę joysticka, fast podładowania, oczywiście wymienny w tym telefonie i innych telefonów klasycznych. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczycie sobie pod filmem. Cześć!